Znajdujemy się w Fundacji Avalon, która gra po raz drugi z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy i stworzyła fantastyczny sztab, który nazwaliśmy COOLawy Sztab. Gramy w tym roku w ramach 32 finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Płuca po pandemii. Takie jest hasło tegorocznego finału. Działamy z fantastyczną ekipą 35 wolontariuszy.
Sądząc po ciężarze, potrząsnę dużo.
Jestem pierwszy raz, ale jest super, naprawdę polecam każdemu.
Mogłam się po raz kolejny zaangażować. I tak od 2 lat wspieram WOŚP razem z Fundacją Avalon.
Jednak osoby z niepełnosprawnością często siedzą w domu i to jest też okazja tak naprawdę, żeby wyjść.
Słuchajcie, zbieramy dla nas wszystkich, pomagamy sobie nawzajem. Ja dostałam ogrom pomocy w swoim życiu z tytułu mojej niepełnosprawności, a dobro wraca i liczę na to, że do mnie też wróci i do was też wróci. Wspierajmy, pomagajmy sobie nawzajem, to jest dla nas wszystkich.
Serdecznie zapraszam do obserwowania naszych social mediów. Jesteśmy naprawdę wszędzie. Z nich dowiecie się, jakie działania są przed nami, co szykujemy. Będziemy robić naprawdę dużo fajnych rzeczy, więc serdecznie zachęcam do tego. Może zaangażujecie się do działań Fundacji Avalon, kto wie. Fundacja Avalon gra z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy!